Witam serdecznie w drugi dzień turnieju. Czas zagrać turniej. Jak widzicie, chciałem nakręcić Wam filmik w ogóle o tych smokach, ale jak widzicie tutaj między najazdami a bohaterowie powinno być takie przejście do smoczej iglicy. Nie mam tego znaczka. Część graczy dostała, część nie, ale powiem Wam tak szczerze, że na razie nie macie czego żałować, bo na dzień dzisiejszy smoki możemy wykorzystywać tylko do mapek, czyli po prostu ktoś troszkę może szybciej farmi, jakieś 2 sekundy szybciej, nie wiem, bo te jakby podstawowe smoki dodają bardzo mały bonus, tam plus 5 do ataku. Obiecałem, że pokażę mapkę, gdzie farmić w sezonach, które skrzynki, więc szybki taki przerywnik. Otóż tak to wygląda, można sobie zrobić screenshota i będzie wszystko <clears throat> wiadomo, gdzie co farmić, na którym poziomie. Myślę, że wystarczy, przejdźmy więc do turnieju. O dziwo moja obrona się nie spisała za dobrze. Myślałem, że będę na A cały turniej, a niestety, ale Kipepo mnie tutaj pobił i spadłem na B. Tylko dostałem punkty za B. Więc trzeba teraz nadrobić w ataku. Ok, tutaj powinienem iść z Kwasirem. Nie ma tym razem łabędziego dziewczę. Łabędziej dziewczyny, o może tak. Kurde, ale tak myślę. Chyba tutaj tego Kwasira bym musiał wziąć. Ale i tak tak naprawdę wszystko zależy od szczęścia, czy te 7 żółtych nazbieram na czas. No okej, już wiemy, że nie nazbieram. Ale jeszcze jest szansa, że nazbieram fioletki. Są jakieś żółte, ale może spróbujemy tak. Rozbiję ten diament, licząc, że wpadnie mi coś niebieskiego. I że kombo będzie na tyle duże, że załaduję może kogoś, jakiegoś kwasira czy coś. Dobra, są niebieskie, ale Down znowu odpala. <clears throat> I tu jest przegrana. Ja myślę, że żadną dołu nie jestem w stanie wygrać, jeśli nie będę miał 7 żółtych na start. Ale to dobrze, bo powiem wam szczerze, że jeśli nie ma zielonego dostępnego, to mi się tego turnieju absolutnie nie chce grać. Grać na szturmie na 7 klocków, kiedy tank odpala tak naprawdę po dwóch złożeniach klocków, to jest jakieś nieporozumienie. Dobra, nie ma sensu.
Wypadałoby tutaj żółtymi zagrać, ale ja sobie tak obiecuję zrobić te żółte tam Kailani w drugim kostiumie, że sobie zrobię Cedara, tak sobie myślałem, myślałem i sobie dalej stoją w jednym miejscu, nic się z nimi nie dzieje. <clears throat> I może zagramy w ten sposób, tylko że mamy trzy supporty. Grill odpala oczywiście, ale to na razie nic nie znaczy, bo wiemy, że póki mi wszyscy żyją, to nie jest dla mnie groźne. Spróbujmy tutaj zabić tego buciora. Może być ciut za głośno, więc ściszmy. To oni chyba załaduje te niebieskie. I jest oczywiście wygrana. <clears throat> Ok, miałem tam kończące niebieskie, ale padł od miniona. Także jeśli ktoś nie ma na tanku down, to myślę, że jest do ogrania. Zobaczmy. O kurde, tutaj jest łabędzie dziewczę, więc może Kwasir nie zadziałać tak jak powinien. Dobra, poszukajmy więcej żółtych. Coś się znalazło i jest wszystko na czas. I żółte, i niebieskie, także tutaj się przegrać już raczej nie da. No teraz to już na pewno się nie da. Pozbądźmy się tych klocków. <clears throat> Szkoda, że sowy nie trafiły w pajeje, bo tutaj trochę to wydłuży walkę.
Ale niewiele dłużej. Dobra, no i ten sam skład. Wszystko byłoby pięknie, jakby diament był nie czerwony, a żółty. No czerwony skład by siadł tutaj jak złoto. Okej, chyba zdążę załadować się przed down, jeśli nie wejdzie żółty na dole. Aha, dobra. Jezus Maria, ale tragedia. A, jejku. Oczywiście miałem minus do generacji many od złodrzewia. Gdybym miał Kwasira w miejscu Wesołka, to zdążyłbym odpalić Kwasira przed Down i byłaby całkiem inna rozgrywka. Ale dobra, nie ma jeszcze tragedii. Może się uda jakimś cudem zabić tego złodrzewia. No twardy jest, ale to z tego powodu, że po prostu... No tak, pamiętacie mój jeden turniej, kiedy walczyłem przeciwko Baltazarom non-stop i non-stop właśnie Baltazar trafiał w mojego Kwasira. Czyli nic się nie zmieniło. Tutaj tak naprawdę póki mam pszczoły, to najlepiej byłoby wybić tą rekhetrę. Ale pszczoły się powoli kończą. <clears throat> Dobra, pójdźmy po te niebieskie. Nawet przyszły szybciej niż się spodziewałem. Czy oberwie wesołek? Nie oberwie, bo już mam Ścięcie many. Fanka Baina. Ej, kojarzę ten nick. Fanka Baina. Nie wiem, czy na off-topie polskim nie była czasem. I teraz tak, tutaj Kwasir mi się raczej nie przyda. Potrzebuję coś do czyszczenia statusów. Mam tylko dom, która czyści statusy z sąsiadów, ale mogę zagrać łabędziem dziewczem i wtedy ona może mnie przed tym paleniskiem uchronić. No może niekoniecznie było potrzebne to, żeby ten diament się odpalił. Ale nie szkodzi, bo już mam dziewczę i będę chciał sobie zbić tutaj tą prawą stronę. <clears throat> Bo najzwyczajniej w świecie ganiu niekreskówkowy myślę, że jest łatwiejszy do zbicia niż te dwie kreskówki. Dobra, i tu jest bardzo łatwa wygrana. Ale tak jak mówię, jeśli ktoś nie ma dołu na środku, to raczej wszystkie inne defy są naprawdę do ogrania. Jest 1%, ale na pewno jest to 1% daleki. No, 5000 miejsc, więc ja zaraz dosłownie za 5 minut spadnę już na 5%, ale przejrzyjmy top 100, jak tam nasi rodacy sobie radzą. Miki Niki, <clears throat> który gra sobie sam w swoim sojuszu. Szkoda tego gracza, że nie chce dołączyć nigdzie wyżej, no ale widocznie po prostu gra sam dla siebie. Jest Cichy z Pol Destroyers. Kto następny? Teraz już nie można patrzeć na przypinki, bo z kodem Dragon Down dostaliście pewnie jajeczka i awatary. I część osób takie właśnie przypinki sobie teraz nosi. Zresztą sam mam tą przypinkę. No dobra, czyli dwóch Polaków tylko, ale trzymam kciuki. O, jest jeszcze szwagier z Rycerzy Ciemności. Także trzymam kciuki, żeby więcej się Was pojawiło. No i oczywiście żebyście utrzymali swoje pozycje do piątku, do soboty w sumie. Dzięki za uwagę, trzymajcie się.